Witajcie! Zgodnie z obietnicą zapraszam Was na zestawienie laptopów gamingowych, których należy unikać z uwagi na bardzo niskie T G P zastosowanej w nich karty graficznej. W tym materiale zajmiemy się konstrukcjami wyposażonymi w R T X trzydzieści pięćdziesiąt i trzydzieści pięćdziesiąt Ti. Jeśli interesuje Was, jakie znaczenie ma T G P karty, to w opisie na dole znajdziecie linki do wykonanych przeze mnie testów. Zacznijmy od niewątpliwego zwycięstwa tego niechlubnego rankingu, a jest nim seria G F od M S I. Zarówno G F sześćdziesiąt trzy, jak i G F siedemdziesiąt pięć, czyli wersja siedemnastocalowa, mimo swojej ceny mają na pokładzie grafiki R T X trzydzieści pięćdziesiąt oraz trzydzieści pięćdziesiąt Ti z T G P w przedziale od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu watów. Jak pokazały testy, przy tak niskim T G P, w zależności od tytułu, wydajność grafiki może być ograniczona niemal o czterdzieści procent w stosunku do możliwości tego układu. Przejdźmy teraz do drugiego miejsca w naszym rankingu. I kto by pomyślał? Też M S I. Tym razem seria G L sześćdziesiąt sześć. Tutaj producent postanowił zaszaleć i w laptopach, których cena zaczyna się od pięciu tysięcy, mamy T G P na poziomie sześćdziesięciu watów. I to niezależnie, czy na pokładzie jest zwykły R T X trzydzieści pięćdziesiąt czy wersja T I. I tak jak pokazały testy, w przypadku nowszych tytułów możemy liczyć na spadek około dwudziestoprocentowy w stosunku do optymalnych możliwości tej karty. Nasz ranking zamyka Asus TUF oraz Gigabyte G pięć z R T X trzydzieści pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć watów. Są one już bardzo blisko granicy optymalnej mocy dla tej karty, ale dalej brakuje im około dziesięciu watów do Della G piętnaście lub dwudziestu do najmocniejszych konstrukcji jak Asus R O G Strix G piętnaście czy Legion pięć, w których umieszczone grafiki mają do dyspozycji aż dziewięćdziesiąt pięć watów. To tyle jeśli chodzi o laptopy z R T X trzydzieści pięćdziesiąt oraz trzydzieści pięćdziesiąt Ti dostępne na polskim rynku. Jeśli macie informacje jeszcze o jakichś modelach z niskim T G P, to proszę piszcie w komentarzach, dodam je do rankingu. W następnym materiale zajmę się laptopami z kartami R T X trzydzieści sześćdziesiąt oraz trzydzieści siedemdziesiąt. Na koniec przygotowałem jeszcze listę laptopów z niskim T G P niedostępnych na polskim rynku.